Do szlifowania na lustro rury szlifierką kątową użyjemy dysków fibrowych, włóknin sprasowanych oraz filcu. Jeśli mamy spaw, usuwamy go dyskami fibrowymi. Przy małych średnicach proszę uważać, aby nie zniekształcić rury. Dyskami pracujemy do chwili, aż uzyskamy jednolitą powierzchnię pozbawioną śladów spawu. W naszym przypadku pracę dyskami fibrowymi VSM zakończymy granulacją P120. Teraz użyjemy włókniny sprasowanej granulacji 6A MED. Włóknina jest dostosowana do pracy ze standardową szlifierką kątową. My używamy szlifierki Flex Inox z regulacją obrotów. Szlifujemy wszędzie tam, gdzie pracowaliśmy dyskami fibrowymi. Dyski te są miękkie, stąd nie ma niebezpieczeństwa odkształcenia powierzchni rury. Następnie zmieniamy dysk na wyższą granulację 2S FIN. Operację powtarzamy na całej obrabianej powierzchni. Po tym dysku powierzchnia jest gładka, ale nie ma lustrzanego połysku. Dlatego teraz użyjemy dysku filcowego pferd, który także może być nakładany na szlifierkę kątową. Jak widać, operacja jest bardzo prosta i nie wymaga wysiłku. Dyski filcowe zawsze używamy z odpowiednią pastą. W naszym przypadku będzie to pasta zielona pferd. Pastę nakładamy przy obniżonych na maksimum obrotach lub ręcznie nacieramy na filc. Po nałożeniu pasty polerujemy całą powierzchnię. Na rurze trudno jest krosować rysę, więc może się zdarzyć, że wyjdą niezeszlifowane rysy poprzednimi granulacjami. Jeśli tak się stanie, to operację powtarzamy, aż usuniemy wszystkie rysy.
Proszę pamiętać, że wszystkie produkty pokazane w filmie są do kupienia w naszym sklepie. Linki w opisie filmu na dole. Po skończeniu polerowania usuwamy pastę ścierką lub ręcznikiem. Jeśli wszystko dobrze poszło, powinna ukazać się nam lustrzana powierzchnia.